Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami perfidna potyczka. Przepis na nieustępliwość. Staw czoło wyzwaniom pustkowi. Wybierz klasę i baw się dobrze najnowszymi szablonami talii. Okej. Tu oczywiście wybieramy sobie bohatera. I kogoś by tu wziąć. A niech będzie może łowca. Jest to oczywiście mój ulubiony bohater.
Rexar kontra Gul'dan! Twoja dusza będzie moja!
Prowadzi mnie instynkt.
No i mamy oto takie karty. W sumie możemy sobie zatrzymać, bo całkiem ok. Tym bardziej, że na każdą turę, pierwszą, drugą. Przywitamy się standardowo.
Nasze ścieżki się zbiegają.
No, odpowiesz? Nie chcesz, to nie, kij ci w oko.
Dziękuję ci.
No to się wal.
Nakarmię bestię twoimi ochłapami.
No i co? Wykładamy pierwszą bestię, bo to będzie deck raczej na większości samych bestiach, albo prawie. Tak myślę. Okej.
Prawdę siebie, łowca.
Dobry ruch zrobił. Co my teraz możemy? To czy to? Ryzykuję, niech będzie to. Trudno, dostanę sobie w twarz sam. Ale za to jest minion 2 na 4. A on czy w drugiej turze go będzie mógł zniszczyć? Raczej nie. Aczkolwiek.
Wejdź, poglądaj!
No właśnie, zrobi coś takiego. Czyli już będzie mógł raczej.
Powąchaj!
No i tu mamy małą zagwozdkę. Co by zrobić? To czy to?
To nam tylko dobierze. Dobra, robimy tak, idziemy w face'a, jako że jest to czarnoksiężnik, on korzysta ze swojej zdolności, czyli życia, to im mniej ma, tym lepiej.
Gotowe. Nakarmię bestię.
No, teraz będzie się leczył, już wiem, co to za deck, bardzo chory deck, popularny. No i już ma jakąś tam przewagę, no jeszcze się uleczył znowu. Czyli trafiłem na gościa, który po prostu ma taki deck, niestety. Dobra.
Wszamałoby się coś, co?
Walka może być ciężka. I nie wiem, czy wygram.
Zwierzyna jest blisko. Gotowe.
Okaże się. I oczywiście tutaj wybrałem tylko tego bohatera, bo każdy bohater, tak jak wiecie, był na początku, co się wybierało, ma inną talię. Z tego oczywiście dodatku. No i co by tu teraz zrobić? Wiem jak.
Tak sobie myślę.
Zostaw moje bestyjki!
I teraz będziemy cisnąć powoli w twarz. Jako że mamy prowokację. No ale on oczywiście się wycwanił.
Sprawny z ciebie łowca.
No i tutaj dobry ruch zrobił, bo nie mam za bardzo tego, jak mu to rozwalić.
Tak sobie myślę.
No i mamy problem. O! Najwyżej tak zrobimy. Czemu on nie ma tego trucizny? A, spaprałem to. No cóż.
Ucieka.
To bierzemy kolejną. O. No i nic. Niech się on teraz martwi, żeby się przebić. A pewnie tak zrobi. No nie, really. Naprawdę, tak mu się fartnęło. Ech. Dobra, wykorzystam to. To. I teraz tak. Jak to ogarnąć? No i walimy w face'a.
Zostaw moje bestyjki!
O, już jest jakieś rozwiązanie. Tylko żeby się nie leczył. No niestety. Jak widzicie, ten deck jest bardzo obronny. Bynajmniej jego deck.
To zupełnie nieszkodliwe.
No nie, naprawdę.
Z ciebie łowca.
Jest tak obronnym deckiem ten jego deck, że szok. Ale im szybciej face'a i więcej, tym lepiej. Jak się nie uleczy teraz, czy w następnej turze, no właśnie.
Sprawny z ciebie łowca.
A, widzisz, nie możesz go zabić. No nie, really.
Sprawny z ciebie łowca.
No i go zabiję, tak? Super, nie?
Sprawny z ciebie łowca.
No już taką miałem szansę.
Zgadzam się, mała. Śmierdzi zasadzką.
To jest dobre.
Zwierzyna jest blisko.
Walczę, żeby go ubić, ale on taki ma obronny ten deck. Tyle możliwości bronienia się ubicia mi minionów. No nie, really. On ma normalnie idealną tą rękę, chciałem powiedzieć kartę, nie? Wszystko ma dopasowane. Co nie zrobię, nie? To gnój Rusek się broni. Proszę bardzo, nie? No i znowu ma więcej życia. Dobra, no. Robię tak, ryzykuję. Chyba tego nie zniszczy.
Gotowe.
Oby się poddał. Ech. Super, dzięki za leczenie. No tak, zniszcz mi to. Nie, no naprawdę. Czy musi dobrać karty, które mu pasują?
To był błąd.
No i jeszcze... Dobra, to robię tak. To mnie teraz rozwali. Biorę to. Czyżbym wygrał?
Jestem jeszcze bardziej zabójczy.
Tak. Sayonara, Rusku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!